Dzień dobry z rana. Witam Was w trzynastym, trzynastym chyba dniu już masy. Bardzo się cieszę, że ci, którzy są od początku, są dalej. Bardzo się cieszę, że ci, którzy są po raz pierwszy, po raz pierwszy, po raz pierwszy, są tutaj po raz pierwszy. A kto jest od początku, ten wie i zna mojego porannego szejka, który dzisiaj przechodzi swoją metamorfozę. Jako że wczoraj przyszły mi suple, nowe suple na trawienie i ogólnie na rozruch poranny. Zobaczcie. To przed sesją rozciągania lecimy z tematem. I tak. Numer jeden. Glutamina. dziesięć gramów. Bum. Numer dwa. Greensy. Revive. Smak czekolada. Boom. Numer trzy. G I od Revive. Miarka. Czyli jakieś pięć gramów. I na dobry start dnia Fiber, czekoladowy błonnik, również miareczka. Dzisiaj, tak jak mówiłem wczoraj, mam też dla Was nareszcie dzień wysokich węglowodanów, dlatego zrobimy sobie dzisiaj dzień jedzenia i pokażę Wam, co zjem. Nie będzie to pewnie bardzo zróżnicowane od tego, co jem codziennie, ale będzie tego dużo. Więc kto yy, zgadywał, ile węglowodanów w ciągu dnia, to postaram się nie zapomnieć i podsumować na koniec. Zobaczymy, ile osobom udało się trafić. A tymczasem mieszam to. Wczoraj już piłem te greensy czekoladowe i ja pierdolę, jakie to jest dobre. Mówię Wam, drogie, strasznie, ale bardzo, bardzo dobre. W każdym razie, yy, no, wypijam to, idę się rozciągać i widzimy się przy posiłku pierwszym. Dobra, witam Was w posiłku pierwszym. Pokażę Wam szybciutko, jak to wygląda. Jest tutaj sto dwadzieścia gramów węglowodanów, pięćdziesiąt gramów białka i zero gramów tłuszczu. Oczywiście tłuszcze są z, tam z płatków owsianych, z odrobinę pewnie z chleba tostowego, natomiast oprócz tego nie ma nic. I jest, to wygląda w ten sposób. Do tego jest, tutaj mamy sto pięćdziesiąt gramów piersi z indyka, tutaj mamy miarkę białka, oczywiście mojego ulubionego I S O, tego Dynamize.
Tego Dyny, Dynamite, nie wiem jak się to czyta, nieważne. W każdym razie najlepsze białko ever dostaniecie oczywiście na Gym Shopie i do tego wchodzi lantusik tylko w dzień wysoki. Także wygląda to w ten sposób. Posiłek numer jeden, sto dwadzieścia gramów węglowodanów. Zliczamy dalej. Tak tylko do Was przychodzę, bo jedząc oglądam sobie A J'a Morrisa. Ostatnio robiłem z nim wywiad na, na kanale i uświadomiłem sobie, że jak dawno bardzo go nie oglądałem i jak bardzo dobry kanał on posiada. Zwłaszcza dla osób, które trenują naturalnie. A J przekazuje bardzo dużo wiedzy. Oglądam właśnie jego Carb Day, w zasadzie Refeed Day, dwa tygodnie przed zawodami i samej wiedzy odnośnie tego, dlaczego to robi, jak to robi i tak dalej, jest tutaj tak dużo, że naprawdę można było zlepić tego filmy i zrobić z tego kurs. Więc dla wszystkich osób, które się interesują tematem, myślę, że warto jest sprawdzić sobie ka- kanał A J'a Morrisa.
Dobra, czas z wami troszkę pogadać. Słuchajcie, e, chciałem tylko powiedzieć, bo zapytał się mnie ktoś w komentarzu, czy mogę poruszyć temat kwestii osób naturalnych, ale to już nie chodzi nawet o kwestię osób naturalnych, tylko o kwestię każdego generalnie, kto trenuje na siłowni. Mianowicie pytanie miało dotyczyć tego, jaki jest dobry wynik, optymalny wynik, nie wiem, pożądany wynik budowy masy mięśniowej w okresie jakiegoś tam czasu, roku powiedzmy, czy kilku lat. No i generalnie e, można by było pewnie szukać jakichś statystyk w internecie, można by było pewnie szukać jakichś badań naukowych i pewnie coś takiego można byłoby również znaleźć. Natomiast pytanie brzmi, jaką cholerę? Prawda jest taka, że każdy z nas jest inny. Prawda jest taka, że genetyka jest nieubłagana. Jedna osoba będzie w stanie budować masę mięśniową w zdecydowanie szybszym czasie, inna w wolniejszym czasie, ale końcem końców i tak wszystko sprowadza się do tego, jak się prowadzimy przez cały okres e, tego potencjalnego budowania tej masy mięśniowej. Czyli mówiąc w skrócie, czy nie lecimy w chuja. I prawda jest taka, że jeżeli ktoś nie będzie sobie miał przez okres roku, dwóch lat, pięciu lat kompletnie nic do zarzucenia, to znaczy nie poleciał w chuja z jedzeniem, z treningiem, z cardio, z suplementacją, z regeneracją, z nawodnieniem, czyli z wszystkimi tymi podstawami, które determinują tak naprawdę to, ile masy mięśniowej będziemy w stanie zbudować, to niezależnie od tego, czy zbuduje dwa kilo, pięć kilo, dziesięć, dwadzieścia kilo, może być z siebie zadowolony.
I to powinno być dla nas najważniejsze, bo porównywanie się do kogoś, że ten zbudował tyle, tamten tyle, czy ja zrobiłem dobry wynik, czy nie. Co nam daje ta informacja, tak szczerze mówiąc? Co ci daje informacja, że ktoś ci powie, o, świetny wynik, super. Co? Zmienisz coś? A co ci daje informacja, że ktoś ci powie, o, słaby wynik. Jeżeli niczego nie masz sobie do zarzucenia, jeżeli robisz wszystko na sto procent, no to co? Nagle zrobisz coś zupełnie innego? Nie wiem, będziesz dwa razy więcej trenował, dwa razy więcej jadł, dwa razy więcej, nie wiem, robił cardio? Wiesz, tak naprawdę liczy się to, ile serca w to wkładamy, ile pasji w to wkładamy i jak bardzo zdeterminowani do tego jesteśmy, żeby ten cel osiągnąć, a nie to, czy randomowa osoba z internetu nam powie, że idzie nam dobrze czy źle. Oczywiście ja tutaj zakładam scenariusz optymalny, czyli nie taki, że ktoś zbudował dwa kilo, a mógł zbudować dziesięć, dlatego że, nie wiem, nie dojada albo wmawia sobie sam, że ciężko trenuje, a tak naprawdę się opierdala, albo odpuszcza robienie cardio, odpuszcza suplementację, bo sobie zapomina i tak dalej, i tak dalej. Tylko mówię oczywiście o osobach, które robią to rzetelnie i nie mają sobie nic do zarzucenia. Przemyślcie sobie to, bo myślę, że to jest tak naprawdę esencja robienia progresu, czyli nieposiadanie sobie niczego do zarzucenia. Robienie wszystkiego w taki sposób, w jaki ustaliliśmy sobie sami, czy ustalił nasz trener. I wtedy możecie być pewni, że idziecie w dobrym kierunku i efekty końcowe będą już zależne tylko i wyłącznie od tego, na ile jesteście predysponowani, bądź też nie. Tyle. Dobra, wpadłem do Biedronki z małe zakupy, bo generalnie problem polega na tym, że wszystko to, czego potrzebuję, jest w Lidlu zazwyczaj, oprócz guacamole. Ostatnio jem guacamole bardzo dużo, bo wolę kupować guacamole niż po prostu najzwyklejsze awokado, dlatego też no jestem tutaj, jedną ręką nie dam rady, jestem tutaj w zasadzie tylko po guacamole, ale widzę, że są banany na promocji, więc trochę ich wezmę, bo sporo ich ostatnio jem. Także widzimy się już pewnie w domu. W zasadzie jestem tutaj po kilka rzeczy: szpinak, guacamole, banany, cola dla Sylwii, bo ja ostatnio coli nie piję, więc, więc nie ma nawet co za bardzo pokazać. Do Lidla wstąpię tylko po mięso i po mm, wodę, żeby nie nosić stąd. Także tak to wygląda. Szybkie zakupy. Zazwyczaj robię zakupy codziennie albo co drugi dzień. Nie robię zakupów na jakiś zapas, bo nie chce mi się tego nosić. Na chwilę oka. Taki tip mały dla Was, żeby posiłki lepiej smakowały.
Robić je po prostu na patelni. Czyli wrzucam wszystko, ryż, kurczaka, wcześniej podsmażoną cukinię na patelnię i bawię się tutaj. To, co było u góry, to jest sos marinara kupiony w Biedronce. Ja używam go dosłownie czterdzieści gramów, to wychodzi jakieś trzydzieści, niecałe dwa, no dwadzieścia pięć kalorii zamiast ketchupu. I robię sobie go w ten sposób, jak sobie go wymieszam z ryżem, to jest to naprawdę bardzo, bardzo kozacki posiłek. Także taki patent, żeby jedzonko lepiej smakowało, lepiej wchodziło. To jest posiłek numer drugi. Jest tutaj sto dwadzieścia pięć gramów ryżu, czyli sto gramów węgli, pięćdziesiąt gramów białka i zero gramów tłuszczy. Zaraz Wam pokażę jeszcze, jak to się prezentuje na talerzu. I w zasadzie to jest tyle. Bez wymyślania, bo nie ma sensu wymyślać. Jem to, co jem codziennie, tylko że w większych ilościach w zasadzie. Dobra, posiłek wygląda prosto, bo jest prosty. <laughs> I tak to wygląda. Generalnie kolejnego posiłku Wam pewnie nie będę pokazywał, bo będzie wyglądał dokładnie identycznie tak samo. Mam przerobione dwieście pięćdziesiąt gramów ryżu w rice cookerze, w ryżowarze. Po prostu podzieliłem go na pół, na patelnię, ciach. Jest tutaj dwieście gramów cukinii i stąd te greensy rano, bo i ten błonnik rano i wieczorem, dlatego że nie dostarczam zbyt dużo, bo tak naprawdę mam posiłek przedtreningowy, potreningowy, poranny, w którym jest dosłownie trzydzieści gramów szpinaku tylko w tostach, troszkę płatków owsianych, więc tak, żeby ten błonnik wyrobić. No i też tych witamin, minerałów nie ma zbyt wiele, bo ja jem tylko cukinię, dlatego że na razie no, bazuję na tym, co mi się po prostu najlepiej trawi, nie? Więc jem tylko tą cukinię. No i przez to też uzupełniam sobie to wszystko właśnie greensami. Nie jestem fanem multivitamin i tak dalej. Te greensy to też bardziej na zasadzie takiej, że są tam bardzo różne kompleksy takie antyoksydacyjne bardziej niż witaminy, minerały, bo jednak tych kalorii jest na tyle dużo na masie, że myślę, że nie ma problemów z niedoborami, a przynajmniej większość osób nie powinno mieć, więc nie jestem zwolennikiem jakichś multivitamin. Yy, więc tak to wygląda, jak widzieliście, troszkę sosu do, do każdego posiłku daję. W tym była marinara, w następnym jest po prostu odrobinę sosu słodko-kwaśnego i sosu yy, tego takiego musztardowego. Też to robię na patelni, mieszam razem wszystko i robi to naprawdę zajebistą robotę smakowo. I tyle. Ja nie udziwniam i tak jak mówię, no tylko mam po dwieście gramów cukinii tutaj i w następnym posiłku, bo to są jedyne moje warzywa. Oprócz tych kilku, no przez cały dzień jeszcze może ze sto pięćdziesiąt gramów szpinaku zjem w tostach. I to jest wszystko, ale tosty jem pełnoziarniste też z błonnikiem, jem dziennie dwieście gramów banana i jem do tego jeszcze sto gramów płatków owsianych dziennie, więc zazwyczaj to wychodzi tyle, że spokojnie mam, mam ten błonnik wyrobiony bez żadnego problemu. No i co, muszę się pochwalić, że od przedwczoraj chyba jest na razie perfekto, w sensie nie mam żadnych zastrzeżeń do swojego trawienia, chociaż jak to powiem na głos, to znowu będę miał <laughs> pewnie. Ale no, dzisiaj jest wybitnie dobrze. Zastanawiam się, na ile to jest kwestia dodania właśnie tego G I,
wczorajszego, bo wczoraj już wypiłem, plus jeszcze te, te greensy. No i oczywiście tego kefiru, który piję przed każdym posiłkiem delikatnie, łycz, łyczek dwa. Nie wiem, nie interesuje mnie to szczerze mówiąc. Ważne, że jest dobrze. No i też odstawiłem te jajka. Być może to jest ten powód tego. Zobaczymy. Pociągnę to przez dłuższy czas i będę mógł coś powiedzieć, bo niestety, ale takie jedno-dwudniowe bycie perfekcyjnym, jeżeli chodzi o kwestię trawienia srania, już mi się zdarzało wielokrotnie i to nie jest w ogóle żaden wyznacznik niczego. Także jem to i idę chyba na drzemkę, bo wczoraj siedzieliśmy, mieliśmy strasznie dużo problemów z tym podcastem, jak z wujkiem Fericzem nagrywałem. Najpierw on miał problem, żeby odpalić, później mi skraszowało w ogóle Zooma w trakcie. Mam nadzieję, że ten materiał w ogóle będzie dało się pociąć. Przepraszam w ogóle, że on będzie taki troszkę pocięty, ale naprawdę, no yy, tak długo się umawialiśmy, że coś musiało po prostu pójść nie tak. <laughs> No ale w każdym razie wczoraj poszedłem prawie czterdzieści minut później spać niż zwykle, a wstałem dokładnie o tej samej godzinie, czyli czwartej trzydzieści, więc no, czuję to, że jestem troszkę zmęczony. Kawy nie chcę ładować, więc po prostu się zdrzemnę dwadzieścia minutek, power nap i siadam do pracy. Cześć, witam Was w posiłku przedtreningowym. Mamy tutaj sto czterdzieści gramów węglowodanów, dziesięć gramów tłuszczy i pięćdziesiąt gramów białek. I wchodzi oczywiście mm, L-karnityna, hormon, dziesięć jednostek insulina. I tak, wchodzi posiłek z tłuszczami i insulina. Nie ma się absolutnie co bać. Pamiętajcie, że endogenik, oksytropin, najlepszy hormon do kupienia na propeptydy kropka p l. No i generalnie co do tego, co do tego, co do tej insuliny i do tłuszczy, to mimo tego, że insulina gdzieś tam wspomaga wszystkie makroskładniki do tego, aby trafiały do, do komórki, to nie ma też się co obawiać kilku gramów tłuszczy, dosłownie dziesięciu, jak w tym przypadku, e, zwłaszcza w okolicy okołotreningowej, dlatego że tak naprawdę te tłuszcze są tylko tutaj po to, żeby delikatnie spowolnić opróżnienie żołądka i ustabilizować poziom cukru we krwi. A ta insulina jakby ten proces e, opadania cukru przyspiesza nabijania tkanki mięśniowej aminokwasami, też trójglicerydami wewnątrzkomórkowymi, bo pamiętajcie, że w mięśniach również trójglicerydy się znajdują. No i cóż, no i tyle tak naprawdę. Taka krótka ode mnie informacja. Siadam, jem i za około półtora godzinki widzimy się na sali treningowej. Dzisiaj bareczki i klatka. Wreszcie zrobię dipsy. Uświadomiłem sobie, że nagrywam Wam zawsze posiłki i tak dalej, ale nie nagrywałem Wam nigdy, jak wygląda mój intrashake chyba, więc pokażę Wam dzisiaj, jak wygląda mój intrashake. A wygląda w następujący sposób. Mamy tutaj dziesięć gramów kreatyny, dziesięć gramów glutaminy, czterdzieści gramów dekstrozy, e, trzydzieści gramów E A A i pięć gramów beta-alaniny. I tak to wygląda. I ja takiego shake'a sobie popijam w trakcie treningu. I to w zasadzie tyle. Oczywiście wszystkie te rzeczy możecie dostać na sklepie gymshop kropka p l z moim kodem, z delikatnym rabatem. Bardzo dziękuję za wsparcie. Zbieram się i widzimy się na sali treningowej.
Okej. Pierwsze ćwiczenie wznosu na barki. Zasada polega na tym, że zaczynam od rozgrzewki na małym ciężarze, to jest osiem kilogramów i robię serię po serii na dwanaście powtórzeń tak długo, aż nie dojdę do takiego ciężaru, w którym nie będę w stanie zrobić normalnych dwunastu serii, dwunastu powtórzeń, przepraszam, danym ciężarem. No i robię później dwa drop sety. Staram się w pierwszej serii jakieś osiemdziesiąt procent ciężaru ściągnąć, w drugiej jakieś trzydzieści do czterdzieści procent ciężaru od tego, co było w, w drugiej serii. No i tyle. Teraz lecimy na wyciskanie.
Wyciskanie na maszynie w takim lekkim skosie, takim lekko wymostkowanym. W pierwszej serii celowałem na sześć osiem. Eee, ostatnio zrobiłem cały stack, plus tą sztabkę dodatkową, plus pięć kilo na stronę, na sześć powtórzeń. Dzisiaj już cały stack, plus kostka dodatkowa, plus dziesięć kilo na siedem. Także jestem mega zadowolony. I druga seria, ściągnąłem sporo, bo to jest tylko sto czterdzieści, czyli tylko jedno do końca stacku. I rest za dwadzieścia powtórzeń w pierwszym dziewięć, plus trzy, plus cztery, plus chyba ileś tam, nieważne, dwadzieścia jeden ogólnie, także lecimy dalej. Teraz super seria na klatkę, skos dodatni rozpiętki plus dipsy. Po raz pierwszy coś na dół klatki od operacji, także działamy.
O kurde. Ślizgało mnie to bardziej niż myślałem. Jest niesamowite, jak szybko ta siła z klatki piersiowej ucieka. Ogólnie siła w puszach. Ale trzeba też brać pod uwagę, że przed chwilą było ciężkie wciskanie na barki, więc ta siła uciekła. Ale <laughs> pięć powtórzeń na dipsach z ciężarem własnego ciała to jest więcej niż wstyd. Ech. Jeszcze dwie takie. Działamy. Dobra, teraz była seria Runderrack. Od czwórki do czternastki w dół. Jak ktoś chciałby zobaczyć, jak to wyglądało, to w poprzednim materiale nagrałem. Niestety Sylwii się nie nacisnęło nagrywanie, więc ta seria no, nie udało się nagrać. Ale widzicie po mnie, że była owocna, więc musicie mi niestety uwierzyć na słowo. Dzisiaj troszkę w ostatnich ruchach mocniej oszukiwałem, bo przeskoczyłem dwa kilo do góry od zeszłego tygodnia, czyli doszedł jakby jeszcze jeden set. Weszło naprawdę bardzo fajnie. A teraz lecimy robić triceps. Overhead extension skończony. Jak widzieliście, ja robię to po prostu krótkie bardzo przerwy między ręką a drugą. Jedna ręka robi, to druga odpoczywa. Tutaj chodzi mi o to głównie, żeby wpompować jak najwięcej krwi w tą rękę przed wyciskaniem pin press, który zaraz zobaczycie. Yy, powiem wam, że ten pin press, który będę robił zaraz, to jest generalnie mega zajebiste ćwiczenie. Ja przed współpracą z Lukim nigdy go do planu nie, nie wprowadzałem. Nawet szczerze mówiąc nie znałem tego ćwiczenia, ale muszę przyznać, że jest to teraz aktualnie moje ulubione ćwiczenie na triceps. Jak ktoś nigdy nie robił pin pressu, to zachęcam zrobić. Co prawda Luki pisał mi to na Smithie, ale u mnie na siłowni nie ma takiego Smitha, żeby można było robić dead stop, więc robię to na sztandze i czuję to wyśmienicie, więc polecam spróbować.
Dobra. Na koniec front raise'y. To jest ćwiczenie, które dodałem. Ja mam nadzieję, że chyba to wspominałem o tym Lukiemu, jak nie Luki i oglądasz, to cię bardzo przepraszam, ale ten przód barku musi być duży. No i tutaj w pierwszej serii celuję, najpierw celowałem w dwadzieścia do rest pauzu, ale tutaj nie, ciężaru nie zwiększam, zwiększam powtórzenia, więc dzisiaj starałem się dołożyć o pięć w rest pauzie pierwszym i zrobić dwudziestką na dwadzieścia pięć powtórzeń, a później podwójny drop set. O połowę ścinam i o połowę ścinam na maksa. Jeszcze łydki, czego Wam nie będę pokazywał z obvious względów, bo szkoda machać łydkami. I widzimy się w posiłku potreningowym. A będzie dzisiaj ciekawie, bo jest naprawdę sporo węgli. Także stay tuned.
Witam Was w posiłku potreningowym. Mamy tutaj aż sto osiemdziesiąt gramów węglowodanów. Eee, mamy cztery tosty, czyli osiem kromek chleba tostowego, dwieście pięćdziesiąt gramów indyka i tutaj klasyczne sto gramów kleiku, sto gramów banana, czyli łącznie sto osiemdziesiąt gramów węgli. Insta do tego wchodzi i tak wygląda posiłek potreningowy. Jeszcze został jeden posiłek na dzisiaj. Mamy godzinę dziewiętnastą, także o dwudziestej pierwszej go będę jadł. O dziesiątej lecę spać. Siadam, jem, ee, i widzimy się w ostatnim posiłku. Dobrze, posiłek ostatni. Mamy tutaj siedemdziesiąt pięć gramów, a nie, sześćdziesiąt pięć gramów płatków owsianych, czterdzieści gramów borówek i jajeczko Fruity Pebbles, dwadzieścia pięć gramów, sto pięćdziesiąt gramów indyka i cztery tosty. Co do tostów, to jestem od nich teraz chyba uzależniony. Jem, bo dobrze mi bardzo wchodzą, dobrze mi się trawią, nie mam żadnych problemów, plus No nie są takie bardzo objętościowe i dzięki temu mogę też zjeść z czymś mięso, a nie tak samo mięso obok, więc akurat robi mi to fajną robotę. Tyle na dzisiaj. Dzięki wielkie. Mam nadzieję, że dało Wam to jakiś tam pogląd na to, jak wygląda mój dzień wysoki. Uwaga, podsumowujemy. Było dzisiaj trzysta gramów białka, osiemset, równe osiemset gramów węglowodanów i dziesięć gramów tłuszczy. Oczywiście tłuszcze, białka i węglowodany liczę tylko i wyłącznie z produktów, to znaczy ja nie wliczam białek z ryżów, czy tam tłuszczy z tostów. Taki tost ma jeden i pół grama tłuszczu, więc nie wiem, dwa tosty tutaj mają dwa gramy tłuszczu, w sensie cztery kromki, no i coś tam z owsianki i tak dalej, ale tego nie liczę, także tak to wygląda. Dzięki wielkie, jak ktoś dotarł do tego momentu, zachęcam do subskrybowania, komentowania, udostępniania, lajkowania, szerowania kanału dalej i widzimy się już jutro.